No proszę, proszę, proszę. Kto by pomyślał, że nawet tak wielki koncern, jakim jest Biedronka, będzie oszukiwał swoich klientów. Chcecie wiedzieć, o co chodzi? Zapraszam do oglądania. Hej, witajcie w kolejnym odcinku szóstej trzydzieści. Dziś opowiem wam o tym, jak Biedronka oszukuje swoich klientów, ale zanim rozpocznę, chciałbym ogłosić wam parę drobnych rzeczy, które są dla mnie ważne. Chcę, żebyście o nich wiedzieli, więc jeżeli chcesz przejść do bezpośrednio tematu, to tutaj będzie wyświetlała się informacja, w której minucie się rozpoczyna, więc jak chcesz przeskipować, to po prostu kliknij, a teraz posłuchaj, jeżeli chcesz wiedzieć, o co chodzi. Pierwsza wiadomość, jaką dla was mam, to live. Live, który dzisiaj odbędzie się o godzinie dziewiętnastej. Będę rozdawał gry, będzie wiele konkursów, nagród, więc zapraszam was bardzo serdecznie na godzinę dziewiętnastą. Na moim kanale YouTube odbędzie się live, więc przybywajcie licznie i mam nadzieję, że zobaczymy się w dosyć sporym gronie. Druga informacja to taka, że w moim sklepie od jakiegoś czasu jest dostępny limitowany wzór tej koszulki, którą widzicie. Koszulka jest wykonana naprawdę fajnie i nie jest żaden to wstyd wyjść w niej na miasto, a dodatkowo do każdego zamówienia na koszulkę dodaję również mój własny autograf, więc jeżeli jesteście zainteresowani zakupem takiej koszulki, to zapraszam was na D J Pallaside kapsel kropka p l. Oczywiście link do sklepu z koszulkami oraz nie tylko z koszulkami, bo jest tam jeszcze podkładka oraz case'y na telefon, jest dostępny w opisie, być może ktoś się z was kusi, skusi. Przy okazji rozdam taką jedną koszulkę dla jakiegoś widza albo widzki. Wystarczy, że napiszesz w komentarzu, dlaczego koszulka miałaby trafić właśnie do ciebie i zostawisz łapkę w górę pod tym filmem. Trzecia rzecz i ostatnia to kod rabatowy na krzesełka, na którym siedzę, bo często pytacie, gdzie można je kupić i czy jest jakiś kod rabatowy. Jest. Kod rabatowy to ŻiŻeJ i zaoszczędzicie dzięki niemu około sto złotych albo i więcej, więc zachęcam was jak najbardziej do korzystania na w w w kropka a k racing kropka p l. Kod również znajdziecie w opisie. Dobra, bo już się rozgadałem, więc przejdźmy do tego tematu, jak Biedronka oszukuje swoich klientów. Od paru dni w sieciach Biedronka jest dostępny film Warcraft, który jakiś czas temu miał swoją premierę w kinach. Teraz jest dostępna wersja na D V D. Normalnie kosztuje ona dwadzieścia pięć złotych. Teraz jest dostępna w Biedronce za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ale to jest mało istotne, bo jest tutaj pewien kluczowy element, który sugeruje, że Biedronka może oszukiwać swoich klientów, a nawet to robi. Na opakowaniu Warcrafta widnieje informacja o tym, co znajduje się w środku takiego opakowania, bo oprócz samego filmu znajduje się również Battle Chest oraz prepaid na trzydzieści dni grania. Poza tym znajduje się również postać Guldana do Hotsa oraz również portret Medivha do postaci również z Hotsa.
Niestety, Biedronka nie daje tych rzeczy, bo istnieje taka informacja, że ponoć Biedronka przefoliowała te wszystkie rzeczy, a kody zabrała dla siebie. Drugą prawdopodobną wersją jest to, że Biedronka kupiła masowo płyty D V D, niestety już bez tych dodatków, czyli bez Battle Chesta razem z prepaidem oraz skinami czy postaciami do hotsa. Tak też może być, nie wiemy, być może Biedronka wyda oświadczenie, jeżeli chociażby napiszecie do niej na fanpage'u, dlaczego się tak zachowali, no ale sama sprawa może nawet trafić do Rzecznika Praw Konsumenta, bo Blizzard, jeżeli dowiedziałby się o całej sytuacji, to wydaje mi się, że nie byłby zadowolony, bo przefoliowanie całych rzeczy, zabranie tego, co powinno być normalnie dostępne za dziesięć złotych, trochę jest głupie. Nawet jeśli Warcraft jest w bardzo atrakcyjnej cenie i nawet jeżeli jest to tylko dziesięć złotych zamiast dwudziestu pięciu, to Biedronka powinna zachować się fair w stosunku do klienta i dać tego Battle Chesta, dać te dodatki i nie martwić się niczym. A tak, no niestety ucierpi ich P R i ponownie staną w świetle niekorzystnym i ponownie będą się śmiać z Biedronki, jak to nieraz się dzieje. Miejmy tylko nadzieję, że nie będą kolejki do Warcrafta po tym filmie, że wszyscy skoczą jak po cukier. Być może ktoś z was kupił Warcrafta i podzieli się w komentarzu tym, czy dostał kody albo znalazł je gdziekolwiek, bo być może sytuacja dotyczy tylko jednej Biedronki, a nie jakiejś większej ilości. Nie wiem, dajcie znać, co sądzicie o całej sytuacji, czy waszym zdaniem Biedronka zachowuje się nie fair, czy ta cała sytuacja jest po prostu jednym wielkim śmiechu warte. Także przypominam o dzisiejszym live'ie o dziewiętnastej z nagrodami. Pamiętajcie, żeby wpaść, pamiętajcie, żeby również ocenić ten film w postaci łapki w górę, jeżeli wam się podobał, albo łapki w dół, jeżeli ta informacja w ogóle was na przykład nie zainteresowała i Biedronka waszym zdaniem chociażby nie oszukuje. Ja się z wami żegnam, pamiętajcie, żeby mnie śledzić na Instagramie, Snapchacie i Facebooku. Wszystkie linki znajdziecie w opisie i do zobaczenia w kolejnej szóstej trzydzieści. Trzymajcie się ciepło, cześć!